Witajcie kochani, to Meri.
I Mario.
No i taki ciemny odcinek dzisiaj.
Dzisiaj taki ciemne zdrapki.
<laughs>
Lotto ma ostatnio czarny humor, to więcej czarnych zdrapek. <laughs> Zobaczymy.
No zobaczę.
Może dla odmiany coś w nich się tutaj pojawi.
W tych ciemnościach.
Tak, może tak.
<laughs> Coś będzie, jakaś jasność wyjdzie.
Zobaczymy. Także dzisiaj postawiliśmy na starożytny skarb, gorączkę złota, płynne złoto, no i Classic Black 7. Zobaczymy, co tutaj się uda.
Ajajaj.
Ja sobie najpierw
Aha, dobra, ty pierwszy. To ja też tak pójdę chyba.
zacznę sobie chyba od tego jaśniejszego klimatu.
A, to w ten sposób. Troszeczkę jaśniejszego.
Troszkę jaśniejszego, tak. Z numerem 6 mam starożytny skarb, w którym będę poszukiwał trzech takich samych symboli. Zobaczymy, czy uda się jakieś tutaj odnaleźć.
No, Mario tą zdrapkę bardzo lubi, no i zobaczymy, czy coś tutaj mu się...
No i tak, mamy skrzynię, mamy sfinksa, piramidę,
A tu już nie.
dzban i papirus. No dobra, pierwsza gra nic nie dała. W drugiej mamy piramidę, harfę, hełm, papirus.
O, nie będzie klota.
No to tu nie będzie. Sfinks.
Bonusa.
W trzeciej mamy statek, faraona, wielbłąda, łuk i skrzynię. No tutaj same, każda inna.
Oj, oj, oj. No.
Nic się nie chce nawet powtarzać. Tu mamy skrzynię, papirus, palma, hełm i sfinks. Oj, zostały trzy gry.
<laughs> Jeju.
No, zdrapka nie zawodź. Statek, łuk, wielbłąd, statek, ajdź, palemka.
No, aj. Blisko było.
No cóż, zostały dwie gry. Winogrono, mumia, ibis, wielbłąd i mumia. I w ostatniej grze, ostatnia szansa, mamy hełm, Kleo, winogrona.
O kurczę.
No to już nie będzie, bo to już dzban i Kleo.
No już nie.
A w bonusie, no szalone 20 zł było.
No ja nawet tego nie dali. No dobra, to wtedy też wezmę na razie tą. A potem tą szybszą, taką z góry na dół.
No. Tu zdrapka trochę bardziej pancerna, ale
A to jest taka ta ciężka do drapania. To ja sobie wybrałam.
no cóż.
<laughs> Szukamy worka złota. Tak?
Tak.
Złota mnoży.
Worek i złoto.
Jejku, teraz ja mówię, że to jest ciężkie, czekaj, spróbuję ten drapak.
Numerek 11, także
Będę walczyć. Walczymy. Co tu mamy? Faktycznie 19.
trzeba wyrwać jej te wygrane.
21, no naprawdę. 5. Dawno nie drapałam wtedy jej już. 37 i 36. Jejusia, ale nie jest aż tak źle. No całej paczki tej na pewno bym nie chciała drapać.
No nie, to można Sobie ręce umęczyć mocno, bardzo.
A mamy tak 13, 28, 26, dobrze.
No, mogłoby być 36, byłoby trochę lepiej, no ale...
O tutaj słówka chyba.
No.
22, no to bliziutko. 16. To jest aż tyle, tak?
Nie, no 4 rzędy, jak zawsze.
Aha, to są 4, przecież to jest te.
No.
Dobra. Co ja? 2, no takie drapanie ciężkie, to coś powinni tutaj wrzucić. <laughs> 15.
Jako nagrodę za wysiłek.
Tak jest. 38, no znowu obok. 18, kolejny. To są wygrywające, wiesz? Te oboki.
Tak, aha.
23.
Ale niestety nie według zasad lotto.
No nie. 12. 30. O Jezu, 5 kolejny. 31.
Uda się tu wyszarpać coś?
4. No za ten trud powinien coś dać. 3. I ostatni. 24 mamy, nie mamy.
Nie.
20.
Nie, tu 6 po prostu.
Nie, 6. No. Chciałam mówić. To dajcie aż to złoto. <laughs> 39. Przedostatnia. 41. I ostatnia. 9. Czyli pustak. Nie wiem, czy kontrolny.
No to lepiej kontrolny.
Tu mamy kontrolne, tak?
Tak, no niestety różne.
Jest MO. Dobra, pusta.
To mi została tylko gorączka złota z 19 numerem. Tu sobie poszukam monety albo garnka. Mam nadzieję, że tu się jakieś trafią. A zacznę sobie od klucza. Potem mamy trofeum, perfumki, róże, podkowę, kwiatka, rubin, tulipana, gwiazdę, to narty, kłódka i jest moneta, no, choć na pusto nie będzie.
To co to? Jest monetka. Dobra. No.
Korona, naszyjnik, wiśnie, słońce, kufer, szpilki, muszka i ostatnim symbolem jest prezent. A moneta kryje dychę czy coś lepiej? No dyszkę, ale dobra i dyszka.
Ale fajnie, dobrze, no pewnie. Czyli jest coś, dobra. I teraz mój klasyk 7. Ja mam też 19.
No.
Patrz.
No to powtórz to, też miej.
Chociaż ja tak nie bardzo nie lubię, ale no dobra.
Też miej.
No to szukamy. Co my tu szukamy? Aha, w ogóle.
Siódemek.
No tak, tylko siódema.
Tylko siódemki cię interesują.
Tylko siódemki poproszę. Z góry na dół. Autko. Foto. Nie, radio. Aha. Dzwonek. Świat. To piłka. Drzewo.
Kawka. Kawka musi być. Czapka. Pik. Korale. Z polnej jarzębiny. <laughs> Co przypomniało mi. Parasol. Portfel pusty. <laughs> Nie z dyszką będzie. Serduszko dla naszych widzów oczywiście. Zegarek. Gruszka. Liść.
Pióro w sumie, ale
To pióro to jest dobre pióro.
podobne.
Kości. Lupa. To jest ptak. Pierścionek. I jabłuszko. No niestety nie ma nic, kochanie, u mnie oczywiście. Ale Mario wydrapał.
Także tutaj pustawo, a na pocieszenie Lotto nam dyszkę tutaj oddało.
Brawo, Lotto.
Znowu trzeba będzie coś dołożyć i będzie na kolejny odcinek.
Czarna magia. No i tak czarno jest. Tak może tak lekko, lekko.
No.
Ciut tam jasności w tych zdrapkach. <laughs> Nie?
Lekko prześwituje.
Tak, kochani, także zapraszamy Was na kolejne nasze odcinki. Mamy nadzieję, że coś więcej nam wpadnie.
I w końcu się coś tam ładnego pojawi
Oby tak było. Wam też również życzymy wysokich wygranych. No i do zobaczonka.
w kolejnych odcinkach.
Trzymajcie się cieplutko.
Pozdrawiamy. Pa!
Buziaki. Pa!